Jesteśmy bardzo pozytywnie nastawieni do słów, szczególnie ze strony decydentów, którzy słuchają głosu branży, przygotowują rozwiązania, które wychodzą naprzeciwko właśnie tych naszych postulatów. No jest, jest dobra energia, tak? Czujemy tutaj duże wsparcie też całej administracji publicznej, agent środowiskowych, urzędów regulacji energetyki i całego tutaj grona osób zaangażowanych w program morskiej energetyki wiatrowej, naukowców, ośrodków badawczych, ekologów. No tutaj wiele czynników musi zagrać razem, żeby sfinalizować budowę morskich farm wiatrowych. Tutaj na pewno w tej gronie osób już wiedzą, że energetyka wiatrowa na morzu, cytując ministrów z dzisiejszych sesji, to jest racja stanu. I bez tego nie możemy zadbać o lepszą przyszłość dla wszystkich Polaków. No, mówimy tutaj o tych ważnych aspektach, jakich czyste powietrze i zdrowie nas wszystkich. Mówimy o bezpieczeństwie energetycznym, jaki gwarantuje morska energetyka wiatrowa. No i jakże ważnym elementem pobudzającym gospodarkę naszego, naszego kraju, więc biorąc te wszystkie elementy do, razem, no, gramy o naprawdę bardzo, bardzo dużo i mam przekonanie, że właśnie decydenci na czele z panem premierem Donaldem Tuskiem właśnie mówią o ogromnej skali tego przedsięwzięcia, największej w powojennej Polsce, sięgającej nawet trzystu miliardów złotych do roku dwa tysiące czterdziestego. Ile to jest trzysta miliardów? Nie wiem, ale jest to taka liczba, która nie może uciec z naszego kraju. Musimy o nią zawalczyć. Liczymy na odważne decyzje, tutaj po słowach właśnie e, premiera rządu i jego ministrów, e, aby jak najwięcej z tego programu inwestycyjnego zostało w naszym kraju. Bezwzględnie to morska energetyka wiatrowa razem z lądową energetyką wiatrową będą filarem transformacji energetycznej naszego kraju. Nie mamy żadnej innej drogi. Po prostu nie ma w Polsce innych warunków pogodowych do tego, aby wytwarzać tanią i czystą energię elektryczną. Wniosków z naszych, z naszego wydarzenia już padło bardzo dużo po pierwszej sesji, ale myślę, że jednym z najważniejszych jest to, że Ministerstwo Infrastruktury przystąpiło do pracy, jeżeli chodzi o aktualizację planu zagospodarowania obszarów morskich. Bazując na opracowaniach, które zostały wykonane przez ekspertów w Polskim Stowarzyszeniu Energetyki Wiatrowej, jest możliwe zwiększenie potencjału Morza Bałtyckiego w polskiej strefie nawet do trzydziestu trzech gigawatów. Więc mamy szansę uczestniczyć w czymś nowym, nowy rząd, nowe pomysły, nowe działania, więc myślę, że to są bardzo ważne deklaracje ze strony Ministerstwa Infrastruktury.